Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm.pl. Jak tam moja dzisiaj fryzurka, bo nie wiem, lepiej jak jest jakaś taka stercząca, czy lepiej jak jest ulizana. Jak chcecie, możecie to w komentarzu oczywiście napisać. Jest taka sprawa, ponieważ bardzo dużo ostatnio osób do mnie pisze odnośnie, znaczy na Messengera, na WhatsAppa, na maila, dzwonią, piszą, wysyłają gołębie, no różnie, jak tam komu jest wygodniej, odnośnie różnych spraw, odnośnie palm. Ja rozumiem, że do mnie piszecie, bo ja się bardzo dobrze na tym znam, nie ma co ukrywać. I dlatego postanowiłem, jeżeli chcecie oczywiście, zrobić taki odcinek tak zwanego Q&A, czyli pytania i odpowiedzi, i będę pod tym tutaj filmem zbierał pytania, jakie do mnie macie. Ja później, jeżeli oczywiście będą takie pytania, zbiorę to sobie na kartkę, siądę i będę spróbował krok po kroku wam odpowiedzieć, jeżeli oczywiście sam będę wiedział, tak? Jeżeli nie, będę <laughs> spróbował kogoś dowiedzieć, a jeżeli nie, no to powiem, że nie wiem, po prostu, bo nie wszystko wiem. Jeżeli to jest dobry pomysł, to bardzo proszę łapa w górę i oczywiście najważniejsze, zadawajcie pytanie. Daję tydzień czasu, dzisiaj mamy poniedziałek, więc do niedzieli, gdybyście napisali pytania, jakie do mnie macie, żebym ja zdążył jakoś sobie opracować odpowiedzi, zapisać, no i do Was przyjść, żeby po prostu udzielić Wam tych odpowiedzi, porad, co tam potrzebujecie. Jak widzicie, zima 30-lecia jest w natarciu. U mnie jest plus 10 stopni, jestem w swetrze, mógłbym być w krótkim rękawie, nie mam kurtki, nie mam czapki, nie wieje. Oby takie zimy 30-lecia były zawsze. No i oczywiście czekamy, co się dalej z pogodą będzie wydarzać, tak? A najważniejsze teraz to o tych pytaniach. Trzymajcie się, życzę wspaniałego dnia. Cześć! A i pamiętajcie, odpowiedzi będą nie na Facebooku czy na jakiejś grupie, tylko tylko tutaj na YouTubie. Pa!